Darwin przedstawił, że wszelkie gatunki pochodzą od wspólnego przodka.
Darwin proposed that all species evolved successively from a common ancestor.
Więc jak dany przodek sam wszedł do istnienia?
But how did that first living thing come into being?
Ale Darwin w zupełności pominął te pytanie, nie zdając sobie sprawy, że zaważy to na reputacji jego teorii.
Darwin did not address this question at all in his book. He was not even aware that this point was one of the biggest refutations of his theory. The primitive understanding of science in his day assumed that life had a very simple structure.
Prymitywne zrozumienie nauki w dniu dzisiejszym odnosi się do bardzo łatwej struktury.
According to a theory called spontaneous generation, which was popular since the medieval age, it was believed that living things could easily arise from non-living matter.
Według teorii o spontanicznych gatunkach, popularnej od czasów średniowiecza, wierzono, że żyjące gatunki mogły powstać z nieżyjącej materii.
It was commonly thought that frogs spontaneously arose from mud and bugs from food leftovers.
Wierzono, że żaby spontanicznie powstawały z błota, a robaki z pozostałości po jedzeniu. W mniemaniu Darwina na temat rozwoju życia doprowadziło to do powstania jego teorii, której nowoczesna nauka opisuje jako niebezpośredni proces pozbawiony celów oraz planu.
You see, Darwin's ideas about the development of life led to his theory that modern science now generally defines as an undirected process, completely devoid of any purpose or plan.
Za każdym razem, kiedy ktokolwiek krytykuje teorię ewolucji, ewolucjoniści automatycznie wykrzykują, że jest to z powodu religii.
Anytime anyone criticizes Darwin's theory of evolution, evolutionists immediately cry, it's about religion. Well, the claim that all skeptics about Darwinian orthodox are Christian fundamentalists stands refuted by me.
Istnieje przesąd, że ci, którzy podważają teorię Darwina, są chrześcijanami lub fundamentalistami.
It's obviously not true. I'm neither Christian nor a fundamentalist.
Nie jest to prawdą, iż nie jestem ani chrześcijaninem, ani fundamentalistą.
In Darwin's book on the origin of species, there's only one illustration. It's called the Tree of Life.
W książce Darwina o pochodzeniu gatunków istnieje tylko jeden diagram, obraz, który nazywa się drzewem życia.
Darwin used it to explain how every species of animal and plant that ever existed on Earth evolved from the same common ancestor through small, gradual steps over enormous periods of time.
Darwin użył danego diagramu w celu wytłumaczenia, w jaki sposób każdy gatunek na Ziemi wyewoluował z tego samego wspólnego potomka.
Even though Darwin's Tree of Life is included in virtually every biology textbook published over the last half century, contrary to what we've been told, there is no conclusive evidence of the common origin of all life.
Wolne kroki w ewolucji podczas niesamowicie długiego okresu czasu. Drzewo życia znajduje się w każdej książce biologicznej opublikowanej w ciągu ostatnich 50 lat. Mimo faktu, iż było nam powiedziane, że nie ma żadnego dowodu na powstanie naszego życia na podstawie jednego przodka, największym zniszczeniem teorii Darwina jest podmuch informacji na podstawie wszelkich wykopalisk.
Perhaps the most damaging blow to Darwin's theory is the fossil record. The branching tree pattern of Darwin's theory is actually not seen anywhere in the fossil record unless we oppose it with our own minds.
Drzewo życia Darwina nie jest widziane nigdzie w zapiskach kopalnych.
So the Cambrian explosion is the most dramatic refutation of the tree of life.
Darwin zaoferował test w celu podważenia jego teorii.
Charles Darwin offered a way to test his own theory.
W książce o pochodzeniu gatunków napisał: jeśli byłoby zademonstrowane, iż każdy skomplikowany organ istniał, nie będąc uformowanym poprzez niezliczoną liczbę udanych i powolnych modyfikacji, a teoria zostałaby obalona.
In Origin of Species, he wrote, "If it could be demonstrated that any complex organ existed, which could not possibly have been formed by numerous, successive, slight modifications, my theory would absolutely break down." And what Michael Behe and others have discovered is the existence of biological machinery that cannot be explained away by Darwinian processes.
Biologiczna maszyneria została odkryta, która nie może w zupełności zgodzić się z procesem opisanym przez Darwina. Darwin upadł ze swoimi przypuszczeniami i wprawdzie nawet we własnej osobie sfałszował własną teorię.
Darwin's failed predictions have in fact falsified
His own theory.
Ponad 600 naukowców posiadających dyplomy z najsławniejszych uniwersytetów na świecie podpisali dokument, tytułowany jako Naukowy upadek teorii Darwina.
The challenges to Darwinian theory have led more than 600 scientists with PhDs from major universities throughout the world to sign a document titled, A Scientific Descent from Darwinism.
Dokument opisuje dany cytat: jesteśmy sceptyczni na temat teorii o mutacji, która miałaby cokolwiek wspólnego z poziomem skomplikowania życia.
It reads in part, "We are skeptical of the claims for the ability of random mutation and natural selection to account for the complexity of life."
To są naukowcy z najlepszymi dyplomami z najlepszych i największych uniwersytetów na świecie, którzy pracowali ciężko, zmierzając się z wszelkimi dowodami, i żaden z nich nie potwierdził, że teoria Darwina jest przekonująca.
These are scientists with PhDs from Stanford and Berkeley and University of Chicago and Cambridge, major universities, who've looked hard and fast at the evidence and have walked away saying, I am not convinced.
In the same way that the Prophet said in a hadith sahih, عند كل جرس shaitan.
Prorok Mohamed, pokój nad nim, powiedział, że za każdym razem, kiedy słyszycie dzwonek, oznacza on obecność szatana.
Every time you hear a bell, there is a shaitan. This is an indication that Muslims should not go to public schools because they use bells to call the children.
Wskazuje to nam, iż nie powinniśmy chodzić do szkół publicznych, ponieważ używają dzwonków, aby nawoływać dzieci.
You see, this is what they're indoctrinating the children into this system.
Właśnie tam oni indoktrynują dzieci w ten ich system, ale muzułmanie zapominają o tych hadith, a jeśli je znają, używają wymówek, że jest to tylko zbieg okoliczności.
But Muslims forget these hadiths. And if they know them, they just, oh, you know, huh, what a coincidence.
Nie, to jest bardzo poważny problem.
No, this is something serious here.
One of them is called Piltdown Man. About 100 years ago in UK, they discovered the evidence that once and for all proved beyond a shadow of a doubt human beings in fact did evolve from apes.
Jeden z nich nazywa się Człowiek Piltdown, gdzie ponad 100 lat temu w Anglii, gdzie przedstawili ich dowody, że bez żadnych wątpliwości człowiek naprawdę pochodzi od małpy.
And how they showed it, here's the skull, take a look.
I w jaki sposób to udowodnili?
After the two guys that came up with this had both died, it was discovered, and then they looked at it a little bit more, examined with some more progressive science maybe.
Pokazując pewną czaszkę. Zaraz po tym, jak tych dwóch mężczyzn wyszło z tym założeniem, zmarli obydwoje. A następna osoba, która badała daną czaszkę, odkryła, że szczęka pochodziła wprawdzie od małpy, a reszta z innego gatunku.
The jawbone was from some monkey, and the cranium was from something else, and they mixed the two together.
I następnie udowodniono, że te kości były ze sobą zmieszane razem. Następnie w Ameryce także próbowali i wyszli z założeniem o człowieku Nebraska.
Next, right after that, they come up with in America, Nebraska Man.
To są dwie najbardziej znane sytuacje, ale lista się ciągnie bez końca.
Did you hear about Nebraska Man? These are two of the most famous. But the list goes on and on, trying again and again and again to prove something that just can't be proven.
Próbując ponownie i ponownie i ponownie udowodnić coś, co nie może zostać udowodnione. Dlaczego? Ponieważ nie jest prawdą.
Because guess what? It ain't true. Simple as that.
Arranging the skulls of these extinct ape species from the smallest to the biggest, and adding some skulls of vanished human races to the series, evolutionists concocted the scenario of human evolution.
Patrząc na ułożenie tych czaszek małp od najmniejszej do największej, a następnie dodając do tych czaszek kości pochodzenia człowieka, w taki sposób ewolucjoniści próbowali udowodnić scenariusz ewolucji człowieka.
The project is literally the secularization of the world.
Projektem jest dosłownie sekularyzacja świata, aby całkowicie obedrzeć ten świat z wszelkich wierzeń religijnych.
To completely strip the world from religious beliefs.
To jest ich projekt i dlatego jest nazywany Nowy Sekularny i Światowy Porządek.
This is the project, and that is why it is called Novus Ordo Seclorum, a new secular or worldly order.
It was very interesting.
To było bardzo interesujące.
So that the Great General Council,
Zostało zadecydowane na jednym z urzędów, że szatan nauczy Charles Darwin osobiście w stworzeniu podstaw teorii ewolucyjnej.
it was decided that Satan would tutor Charles Darwin personally in setting up the
Więc Darwin uzyskał dane natchnienie od Lucyfera we własnej osobie, iż Darwin czcił Lucyfera.
principles of these theories of evolution. He was tutored by Lucifer himself, following Lucifer.
Wtedy powstało unikalne oświadczenie, że według duchów, każdy, kto naucza teorii ewolucyjnej, jest spostrzegany jako minister tego szatańskiego systemu religijnego.
Now, he made a unique statement. He said that according to the spirits, anyone that teaches a theory of evolution is considered to be a minister of a great religious system.
Nazywali siebie wielkim systemem religijnym.
See, they call it the religious system, the theory of evolution. <laughs> And he said that every teacher of that theory is recognized by the spirit as a person of great value and receives a very special unction from Satan himself, giving great power to induce spiritual blindness, to convince and convert.
A każdy nauczyciel tej teorii jest rozpoznany przez demony jako osoba o wielkiej wartości i otrzyma rozpoznanie u szatana we własnej osobie. Więc ich celem było stworzenie czegoś, co zaślepi ludzką duchowność i aby przekonać nawracających się.
We have Morals and Dogma, the classic Freemasonry.
To jest klasyczna książka Freemason, strona 65, możecie zobaczyć, mówi, że szatan jest Bogiem.
Page 565 in this book, you can look it up. It says that Satan is God.
One of Charles Darwin. Charles Darwin's on the right when he was a younger man.
Charles Darwin jest po prawej, to ten młodszy, natomiast jeden z jego przodków, jego dziadek, Erasmus Darwin, był ewolucjonistą w XVIII wieku, 50 lat przed Charlesem.
One of his ancestors, his grandfather, Erasmus Darwin, was an evolutionist in the 18th century, 50 years before Charles.